Siema, tu Franklin. Nie no, tak na serio. Yo, siemano widzowie. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Patrzcie, Franklin teraz wam pokazuje, gdzie macie kliknąć, by zostawić suba. Patrzcie, teraz wam pokazuję, a teraz wam pokażę, gdzie macie zostawić łapkę w górę. Więc zostawcie tam łapkę w górę. A więc, a ze mną dzisiaj jest youtuber. A youtuber, a to jest youtuber. No, będziecie mieli, nie wiem czy link, jeśli mi się uda, to wam wstawię link, a jak nie, to bez linku. A dzisiaj mam nadzieję, że się uda zrobić już ten napad na jubilera. O, ale, ależ fajny samochód. A bym sobie go wziął, dalej Franklin. Właśnie w ten sposób. Nie rozwalaj go. Mądrze. No więc jedziemy. No, mam nadzieję, że zostawicie suba i łapkę w górę. A na tym drugim kanale też zostawcie suba i łapkę w górę pod każdym filmem, bo to jest ważne. Łapki w górę to jest motywacja, że chcecie. No, więc dobrze, zostawcie pod każdym filmem łapkę w górę.
Głośniej mów.
Widzowie, musicie, no po prostu wiecie, jakie to jest ważne.
Głośniej mów, bo cię nie będę słyszeli.
No więc widzowie, łapka w górę jest obowiązkowa, bo prze-, dzięki temu twórca ma no, największą motywację do tego, żeby nagrywać dalej, widzowie. A więc zostawiacie łapy w górę i subujcie oba kanały. Sub to jest bardziej dla twórcy, że też wie, co może nagrywać, a łapka to jest twór, to jest bardziej, dla mnie łapka w górę to jest bardziej motywacja, by nagrywać podobne rzeczy, jak nagrywam, a jak są łapki w dół, to albo ktoś mnie mega nie lubi, albo po prostu nie podobają mu się moje filmy. Więc no, dzięki temu twórca potem, jak nagrywa twórca wiele rzeczy, to potem po łapkach w górę i po subach wie, co ma nagrywać.
O, tu się ma Balasi. Tam. No i jesteśmy, więc ja już wam przewinę do końcówki tego, e, końcówki tego, e, tej misji. No. Więc widzimy się już na końcówce tej misji. O, dobrze widzowie, więc już jesteśmy, e, już e, koń, kończy się ta misja. O, wracaj, karetka, jedziemy za tobą. Pościg za karetką. E, I do kogo Lamar może dzwonić? Pomyślmy.
Keep your eyes on the road. You calling them on the cell phone, you dumb motherfucker?
Zaraz nas namierzą.
You want four thousand. Pay me or pay the funeral director, motherfucker. What the fuck you done done? You just gave them our location. Now we gotta let this motherfucker out of here.
Trzymaj furgonetkę i wypuść D. No więc na razie mal.
We gotta let him go. We gonna feel the heat, man, for real. Get the fuck out of here.
A to oddawaj telefon.
What the fuck? Fuck you. I'll be seeing y'all soon. The only reason you been seeing shit cause we went easy on your ass. Remember that, dog. This some bullshit. Take me down the cut. Take me down the cut.
Podrzuć Lamara do centrum rekreacji.
Mogę być do maksymalnie do dwudziestej trzeciej. Ale nie wiem, czy twoja mama poz- twoja babcia pozwoli.
Ja nie idę jutro do szkoły.
What the fuck is wrong with you, nigga?
No właśnie.
That was a good phone.
No widzowie, tak wam powiem widzowie, że jestem jeszcze lekko chory. Jeśli chcielibyście wiedzieć, co się dzieje. A wy, co tam u was? Mam nadzieję, że dobrze. O. Okej, więc... No więc widzowie, teraz lecimy Michaelem. Miejmy nadzieję, że, że wam się w ogóle odcinek spodoba. Podoba. W ogóle ile odcineczek trwa? pięć minut, widzowie, trwa odcineczek. I jedna misja pięć minut. Wiadomo. Spoko. Spoko les. Mam nadzieję, że Franklin to szybko ogarnie i będziemy w końcu zaraz mogli, widzowie, się sobie ćwiczyć do napadu na jubilera. W poprzednim odcinku, widzowie, kto, kto oglądał moje, os, mój ostatni odcinek? O, fajny motor. Kto oglądał, widzowie, mój ostatni odcinek, wie, wie co się działo. Testowaliśmy jubilera.
Ej, jak zmienić kamerkę? Z pierwszej kamery, jak widzieć?
Tak. No, jedziemy. No mam nadzieję, że wam się w sumie filmik spodoba i zostawicie suba i łapkę w górę za nagrywanie z jubilerem. Znaczy nie z jubilerem, tylko z youtuberem. Bo ostatnio u mojego kolegi był odcineczek ze mną na kanale Latex, więc zapraszam. To było trochę dawno. I widzowie, zdobył dwa subiki za to, że nagrywał ze mną. On jest podobnie z subami jak ja. Nie wiem, bo ostatnio nie byłem na jego kanale, ale wiem, że jest podobnie z subami jak ja. Gdzie ja jadę w ogóle? Może też zrobimy porad. Widzowie, napiszcie, z czego chcecie odcinek. Bo em, mógłbym dla was nagrać odcineczek. E, mogę na, na przykład nauka Minecrafta. Pamiętacie tą serię? Widzowie, były chyba z trzy odcinki z nauki Minecrafta. Bedwarsów było mało. A ten survival, co robiliśmy, y, już się nie opłaca, mm, widzowie, go nagrywać, bo wbiłem na chwilę tam na offline. Ale mm, seria z, kom- z, z tego, pamiętacie ten odcineczek, gdzie mieliśmy rozpocząć serię z Minecraft, ale z komendami? I, i kto, kto pamięta, zostawia łapkę w górę i mam nadzieję, że dużo osób pamięta, bo możemy zagrać też w kolejnym odcinku. O, oglądanko, filmanko.
A bike ride along Vespucci Beach? Okay, Dad, I got just the thing to show you.
O, jest dzień. Dobra, wbijaj Jimmy. Jimmy the Santa. O, fajna muzyka, lubię tą muzykę, widzowie z G T A.
Day was going so
Więc jedziemy, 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 jedziemy. I widzowie, i uwaga, uwaga, teleportujemy się do Vertipi Big Stemy i teleportujemy się. Y, tepnąłem się, udało się. Och, ciężko było się tepnąć, sami widzieliście, jak się teleportowaliśmy, więc papa Jimmy, żegnam. Ja sobie jadę, a ty zostajesz tu, Jimmy, rozumiesz? Nie możesz jechać dalej, bo ci nie pozwalam. Więc Jimmy, ty tam sobie siedź, ja z tobą wygram, nie będę ci oczywiście telewizorów fundować, bo nie, jeśli macie G T A, to pewnie oglądaliście tą cutscenkę, jak Michael rozwalił Jimmy'emu telewizor, więc jedziemy rowerkiem, rowerek sobie przy okazji ukradniemy. Może i wypożyli, wypożyczyliśmy, ale sobie potem ukradniemy.
Jeszcze w tej misji w sumie będzie trochę uciekania mi, a ja nienawidzę tego uciekania od nich. A ja znam sposób, widzowie, kto gra w G T A, to wie, jak zrobi. I kto już jest doświadczonym graczem G T A i gra już nie dość, że bardzo długo, to już przeszedł tak jak ja pięć razy G T A, bo to jest, widzowie, prawda, przeszedłem pięć razy G T A, to jest dla mnie w sumie sporym wynikiem, bo nawet nie, bo chyba nawet roku nie gram w G T A, więc spo-, dobry wynik, myślę. No, dużo widzowie też ćwiczę gra nie G T A. Nie na tym koncie, na innym kon-, na innych kontach sobie ćwiczę granie w G T A. Oh no, źle pojechałem, o nie. Oh no, Jimmy, tu już jest Jimmy. M-, mówiłem ci coś, będzie kara i, i potem jeszcze muszę, oprócz tego rozwalonego telewizora, jeszcze ci coś innego będę musiał rozwalić. Jak się nie słuchałeś tatusia, to tak jest, jak się tatusia nie słucha. Miałeś tam zostać, być grzecznym chłopcem. No kondycja. Dojedź tam. Przetrwaj dojazd. Jest, przetrwał i pierwszy jeszcze. <laughs> Widzieliście to? Niestety nie wskoczył. Nie trafił dobrze na próg, widzowie. Pływanie także poprawia kondycję. No jakbym nie wiedział. Robiłem tą misję sześć, sześć czy siedem razy. Czy pięć, nie wiem. Bo już tyle razy przeszedłem G T A, widzowie, to ciężko się liczyć, ale jak dobrze myślę, to... Nie, sześć razy przeszedłem G T A. Teraz, widzowie, na kanale przechodzę siódmy raz. Więc za to, że już przechodzę siódmy raz, widzowie, zostawcie łapeczkę w górę i subika. Może i lubię G T A, dlatego też nagrywam. Wiem, że G T A jest naprawdę bardzo popularną grą, bardzo ludzie chcą w nią grać, więc wiem, ile osób chce grać w G T A, ile osób ma G T A. Sam jestem tego, sam wiem. Dobra, pomijamy cutscenkę. Nie ma pomijania cutscenki. Dajcie pominąć cutscenkę. Dziękuję, proszę. Doganiajmy szybko do tunelu. No stop, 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 stop. Albo jeszcze troszkę podjedziemy. Stop! Nie, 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 nie ma! Co strzelasz we mnie? Giń! Ty też.
Oh my god, did you just...
A giń, facet. Nie, nie chcę ci, nie chcę się z tobą gadać.
You killed them! Oh my god, this isn't happening!
Zabiłeś ich chyba. Możliwe.
Just calm down. I did what I had to do. Let me take you back to your brother.
Dostań się na brzeg, no. Przecież wiem, że mam się dostać na brzeg.
I'm an accessory to murder!
No, you're not. You're an accessory to self-defense.
Bo nie pomogła im.
Was I like got to be a witness because I, I like did some blow? I see that traitor!
Nie przesadzaj, nic, nic złego się nie wydarzyło.
You!
Dobra, więc lecimy. Może teraz Franklinem będę mógł. No, czemu palisz jeszcze i to jeszcze na plaży? Nie wiesz, że to powietrze zanieczyszcza? Żeby, żebyś tego, jak przyjedziesz do Polski, to nawet tego w Polsce nie rób, bo powietrze zanieczyszczasz. A w Polsce się tego nie powinno robić. Widzowie, sami wiecie. Więc nie zanieczyszczaj powietrza. Bądź dobrym człowiekiem i tego nie rób. Więc widzowie, widzimy się. Zaraz powinniśmy się... To.
Don't touch me!
Oh, you don't have to call to tell me that.
Not you! The Dieter Sachs store detective. There's been a misunderstanding. I need you to help clear it up.
Oh, now you want it.
O nie!
All right, I'm coming.
Nie chcę.
The one phone call rule is for real policemen, you worthless turd.
No więc widzowie, zaraz się widzimy. Dobrze, więc widzowie, teraz tutaj mamy ważną misję ukraść karabinki. Nie wiem czemu, ale teraz akurat nie robiłem tej misji, co, co trzeba Franklinem. Widzowie.
What is this shit?
Dobrze, więc udało się zabić ci. Teraz ucieczka. Dobra, ale ich teraz widzowie wyrolowałem. A jak? No, co za ludzie? Jak można? Zgłoszę. Chwila, przecież to nie ja. Skąd oni wiedzą, że to ja w ogóle? Skąd mają takie info, że to mógłbym być przez przypadek ja? Skąd oni by mieli takie info?
To oni musieliby mieć ze sobą spec- specjalistów rozpoznawczych. Oni muszą mieć coś tutaj, każdy sobie może takim autem jechać, widzowie, albo podobnym. Można sobie na przykład, człowiek może sobie takie, widzowie, auto kupić, więc albo podobne jakieś. Można, o, patrzcie, tu jest na przykład podobne, są to, jest takie wiele podobnych, wiele takich podobnych, albo sobie możesz kupić, albo znaleźć jakieś specjalne auto, przerobić. No i masz takie. Na przykład można mm, za pomocą jakiejś modyfikacji, słyszałem, że można z tego auta na plaży, wiecie chyba, o czym mówię, zrobić takie auto za pomocą modyfikacji. Nie wiem, co to są za mody. Też w sumie przydałyby się. Ale policja by mi by stwierdziła, że zawsze, że to ja. Hmm. Dobra, mam plan. Mam plan, mam leciutki. Wiem, to będzie nieskuteczne, co chcę teraz zrobić. Na bank to będzie nieskuteczne, ale spróbuję. Bo to jest dobry, widzowie, plan. Teraz może zrozumiecie, o co chodzi. Patrzcie, tak, tu. Oni ja, będą jechać cały czas za mną. O nie! Ja, ale lipa. Ale lipa totalna. Chyba że jednak się uda. Tak! Wiedziałem. Kocham po prostu, to jest moje ulubione miejsce. Oni... Oni tu nie wyskoczą. Co wy? Widzowie, oni tu nigdy nie wyskoczą. A jednak kto se zjechał do mnie? Cwaniaczek. Aj, kurde, jakbym wcześniej ogarnął. A, a, a to w tym se policjant tak siedzi, ojejoj. Ha! Ha! Gościu! Teraz nie... Nie wiem, kto to był, ale... Ale byleby im uciec. Ale teraz zrobiłem, widzowie, idealnie. Kurde. Kurde. Tu jadę. Nie wiem, gdzie jadę w ogóle. Byleby, widzowie, by udało się uciec. Dawajcie tu. Teraz, o. Tu jedziemy teraz. Gubimy śmigłowiec, wydaje mi się. Tak, gubimy. O, gubimy. Ich tylko jestem trochę wolny jeszcze. Ale to się ogarnie.
Nie jest tak daleko, nie zauważył, co? To jest niemożliwe. Teraz muszę być, widzowie, teraz cichutko. G T A. E, dobra. Nic nie będziemy robić. Po prostu tutaj teraz zostaniemy. Ej, co on da tu helikopter? Ej, on może mnie zauważyć? Widzowie. Nie zauważył. I się nie kapnął i odpuścili. Ha, łatwo. Ja tu, widzowie, bardzo często ginę, więc w sumie się za bardzo tego nie spodziewałem. Pierwszy mi od razu tu. No i oczywiście odblokowana misja napadu, więc S.
All right, Lester, I got us the tag team rifles.
Widzimy się już pod jubilerem, widzowie. Widzimy się pod jubilerem. Jesteśmy, widzowie! Napad na jubilera. Teraz tej misji już nie będę w ogóle przewijał. By ten odcinek jeszcze... Bo on jeszcze praktycznie nic nie trwa, więc dobra. Ile pieniędzy, co jest? W poprzednim napadzie, e, na, na samym początku gry w prologu, to nawet nie było pół miliona. Sami widzowie wiecie, bo oglądaliście ten odcineczek. Mało czasu ogólnie. Dobra. Syk, zabieramy to wszystko, widzowie. Wszyściuteńko trzeba zabrać. Kasa. Mamy już tyle, zobaczcie. No. Tylko to bierzemy, widzowie, szybciej.
Time's running out. Take what you can. We ain't hit the target yet. Keep going.
Mateusz, tyś miał do spania teraz już.
Dobrze, widzowie.
Nie, nie ma już nagrywania. Jest czas na spanie.
Widzowie, widzowie, uciekamy szybko, szybko.
Get a thousand things every day, pal. Make sure this is one of them. See you in the river. Go.
Dobrze, widzowie, jedziemy.
If there's a turn coming up, you gotta tell us, man. I could do with some damn warnings before we turn.
Oh, no. Shut up, you fat fuck.
Dobrze, jedziemy, widzowie.
Driver meant to be telling us where to go.
Chwilę milczałem, ale ogólnie, bo zamyśliłem się, ale jestem skupiony na szczęście też na misji.
Kareem, you the driver? Shit, where we going?
Oh no!
G crashed his bike, man. That's what happens when you working with fools.
Okej, zabrana kasa, więc jedziemy. Ale to jest cztery miliony było kiedyś. Co? Franklin zgubił ekipę, no. Ja nie mogę, nie udało się, widzowie, no nie.
Headlights on now.
O, tu będzie, widzowie, wielki napad. Jakby ktoś nie wiedział, o nie! Ała. To było bardzo głupie. O. Dobra, jedziemy. Ja nie mogę.
Lost? Man, you kidding me? Where Michael find you? I'll figure it out. Screw it. We go this way. You better be right.
Właśnie, byku.
I might have chose a different bike. Hey, these sports bikes ain't handling the mud. You should have got some scramblers, man.
Dobra.
I got fast bikes. No one said scramblers.
Oh no.
I hope I'm guessing right.
Dobra, więc widzowie, jedziemy. Znowu chwilę przemilczałem, bo się skupiam jak na razie na misji. Bardzo za to, za to przepraszam, no ale skupić się na misji też, też trzeba. Sami wiecie. E, dobra, więc jedziemy tu. W sumie wytrzymasz, byku. No jak nie, to zabiorę twój łup. To i będę... I... Dobrze, więc jedziemy. O, i już tu na nas czekają, przyjaciel. Siema. Skąd oni wiedzieli, gdzie my jedziemy?
Don't worry, I got you.
In there, boys. I got bull bars on a truck. I'll make short work of these cops.
Stop. Ja, widzowie, tę misję naprawdę lubię. Cyk na gościu.
More heat, guys! Watch out! This is intense!
Miejmy nadzieję, że zaraz zgubimy gliny.
Two bikes?
O.
What the hell happened? Ah, shit! I should have paid for a better gunman. What happened to his part of the score? All right then, good work.
Dobrze, widzowie. Jak do, dojedziemy zaraz na miejsce, ale tego już wam nie będę pokazywał. Widzowie, to już jest niestety koniec tego odcinka. Dojechaliśmy na miejsce, ale w ogóle odcineczek będzie trwał około dwadzieścia siedem minut, a więc dziękuję za oglądanie. Widzowie, trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, suba dzwoneczkiem, więc trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!